Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot 4, poziom polarny rajd w trybie odwrotnym. Jak wiadomo, jest to chory poziom, trudny, przez ten właśnie rajd na polarnym miśku. Jak zwykle pokażę wam, jak zdobyć wszystkie gemy, gdzie i tym razem jest ukryty sekretny gem, który jest tak naprawdę bardzo prosty do zdobycia. Poziom jako poziom też jest dość łatwy, to chodzi tylko o ten etap z miśkiem tak naprawdę. No może mały problem może przysporzyć etap z żółtym gemem na moście, który przypomina jeden z poziomów z Crasha jedynki. To co dobre, że przynajmniej skrzynki nie są poukrywane, więc można dosyć szybko sobie tutaj lecieć na początku. I poziom też nie jest aż tak bardzo długi. Okej. Początek jest w ogóle banalny, można by powiedzieć. Okej, pierwszy checkpoint już pokazuje 46 skrzynek w tym momencie. Okej, teraz jeszcze tutaj. I tu dwie skrzynki. I możemy udać się dalej. Oczywiście już tutaj nic nie ma w tej miejscówce, gdzie był ukryty gem wcześniej. Więc nie ma nawet co sprawdzać. Dlatego przechodzimy dalej do etapu z żółtym gemem. Dobrze jest mieć tutaj maskę, ponieważ uchroni nas prawdopodobnie, bo są dwa momenty, w których bardzo łatwo zginąć. Okej, jeden się udało ominąć z momentów. A teraz w drugim właśnie zawsze obrywam. Przeważnie mi to się właśnie tak zdarza. No i dobra, za chwilę będziemy mieli bonus też, z tego co dobrze pamiętam. I również kolejny checkpoint, 71 skrzynek w tym momencie.
Trochę źle wymierzyłem na początku. I za chwilę będzie ukryty gem już. Już wam pokazuję, zobaczcie, jak wyskoczę, jest wyżej. Dlatego musimy podwyższyć sobie trochę. W ten sposób. I wślizgiem i podwójnym skokiem zbieramy ukryty klejnot i przechodzimy sobie dalej. Tutaj wiadomo, zwolnienie czasu. Pamiętajcie o tej jednej skrzynce również. Prawie. To nic. W takim razie inaczej trochę trzeba zrobić. Zawróćmy się, niech ta kładka podjedzie do góry. W ten sposób. Ok. No i najpierw bonus. W tym momencie 136 skrzynek na koncie. Bonus jest bardzo łatwy. Musimy zacząć tylko od tych skrzynek. Zbieramy 3 tutaj. Uderzamy ostatnią i uciekamy z bonusa. I w tym momencie 163 skrzynki na koncie. I przechodzimy do etapu z miśkiem.
About that. I'm having fun. Can you tell?
Cały czas trzeba uważać. No i tyle, etap z miśkiem udał się za pierwszym razem, muszę powiedzieć, no naprawdę. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.